Witam Państwa bardzo serdecznie. Koniec lipca to już koniec pierwszego także i wakacyjnego filmowego miesiąca, więc trochę będzie i podsumowania pewnie lipcowego i dowiemy się, co ciekawego w sierpniu czeka nas, stąd nasza wizyta. O, a widzę, że na mojej drodze pani dyrektor Joanna Domagała.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Asiu. No to co, jaki ten lipiec był? Upalny był momentami na dworze, ale upalny też był w kinie, bo okazuje się, że mieliśmy sporo filmowych przebojów. Formuła 1 wystartowała, dinozaury bardzo mocne.
I jeszcze Superman nam gdzieś tam i Smurfy, więc proszę Państwa, było mnóstwo takich wakacyjnych filmów i świetnie, że były, bo ten słoneczko przeplatało się z deszczem, więc mieliśmy w czym wybierać w kinie.
Tak.
Dla mnie filmem lipca tegorocznych wakacji jest Formuła 1.
Tak. Jeden.
Tak.
No i myślę, że nawet z naszym operatorem Dawidem, który jest po drugiej stronie, zgadzamy się w 100%, że F1 to był film, który podbił nasze serca, chociaż dinozaury też co po anturażu kina też widać furorę robiły. No dobrze, ale teraz pokrótce o tym, bo okazuje się, że sierpień w opolskich Heliosach znów stoi pod znakiem ogromnej liczby projektów, iście wakacyjnych, jest o czym mówić. Ja bym chciał zacząć jednak od tych kultowych maratonów filmowych, dlatego że co skłoniło dystrybutorów, chciałoby się powiedzieć, do tego, żeby Harry Potter znów pojawił się wraz oczywiście z Władcą Pierścieni.
Maratonów. Widzowie, proszę Państwa, trzeba przyznać, że zarówno Harry Potter, jak i Władca Pierścieni pojawił się na naszych ekranach dlatego, że poprosili o to widzowie, bo przecież możemy te filmy zobaczyć w wersjach rozszerzonych na wszystkich możliwych streamingach, ale na sali kinowej to na sali kinowej.
Widzowie? No właśnie. To się odbiera.
Więc teraz kończymy przez dwa kolejne tygodnie sierpnia Harry'ego Pottera, bo to w zestawie po dwie części, a 22 sierpnia Władca Pierścieni wersję na maksa rozszerzone, czyli jak zaczniemy w okolicach godziny 22, to myślę, że skończymy plus minus z przerwami około 12 na następny dzień i naprawdę mamy na takie maratony również widzę.
O, to jest... Tak. Peter Jackson przyzwyczaił nas do tego, że te jego wersje, nawet nie reżyserskie, są bardzo długie, a co dopiero jeszcze te wersje...
Tak. Ale duży ekran ma swoją magię, to jest publiczność, która przyjdzie ze swoimi kocami, ze swoim prowiantem, będzie siedziała, oglądała, żeby jeszcze raz tą magię całości poczuć.
Tak, ekran.
Więc cieszę się bardzo, że ten projekt tak pięknie nam się rozwinął.
Wie pani co, to ja przeskoczyłbym, skoro Harry Potter jednak to jest młodzieżowa, bardzo dziecięca już teraz publiczność, to przeskoczmy na moment do poranków, bo na wakacje co prawda nie zawsze wcześnie wstajemy, ale z kolei na wakacjach jest coś takiego, że ci z państwa, którzy mają małe dzieci, to pewnie wiedzą, że jest mamo, tato, już wstajemy, to może rankiem byśmy poszli do kina.
Niedziela. <laughs> Tak, to jest, proszę Państwa, nasz projekt poranki. To jest, trzeba sobie w głowie ułożyć niedziela, co druga niedziela. Zaczynamy od 3 sierpnia. Tam będziemy mieć Bing. Potem na koniec sierpnia będzie Strażak Sam, to są nasze flagowe pozycje, jeżeli chodzi o poranki, ale to też nie o sam film chodzi, bo my się spotykamy na tej sali kinowej, są konkursy, są zabawy, na sali nie jest za ciemno, nie jest za głośno, nikomu nie przeszkadza, jak te dzieciaki wędrują po tej sali, podchodzą pod scenę, bawią się, to jest naprawdę świetny moment, żeby tę przygodę z kinem zacząć. A między tymi naszymi dwoma szlagowymi projektowymi porankowymi seansami mamy też w środku miesiąca Jerzyk i Przyjaciele, czyli też dla tych najmłodszych nowe odcinki na dużym ekranie kinowym.
Jest w czym wybierać.
No dobrze, no to skoro my dzisiaj też mamy taką przestrzeń niemalże sceniczną, to chciałem zapytać Panią, czy sierpień to też będzie to moment, kiedy pojawi się coś na scenie i na stadionie, bo już tak przywykłem do tego, że stadion też jest swoistą sceną.
No, jest. Proszę Państwa, no, to jest okres jednak wakacyjny, więc on wymaga od nas koncertów, pokazywania koncertów i mamy już sprawdzone, że lubimy oglądać K-pop i on wraca do nas w sierpniu w dwóch odsłonach, bo już znamy, będzie BTS Army, znamy tą grupę i to będzie z dużym rozmachem przedstawienie, czyli ja znów oczekuję, że będziemy mieć przebranych, wystylizowanych gości na sali kinowej, ale też drugi odłam, też z BTS się wywodzący, czyli Runs Okin, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale to też K-pop i też live tym razem z Amsterdamu, duże wydarzenia, które świetnie się na ekranie ogląda. Ale jak mamy Helios na scenie, to już powinniśmy też się przygotować, że jest jedno nazwisko, które do nas wraca, <laughs> czyli nasz ulubiony André Rieu, który wraca, proszę Państwa, z nowym programem Przetańczyć całą noc.
Jest jedno nazwisko, wiosna, lato, jesień, zima. <laughs>
I często mam takie pytanie, czy to jest zupełnie nowe. Ja mówię, u tego skrzypka, wirtuoza, te melodie się zawsze przeplatają, bo on do nich wraca, ma swoich ulubionych twórców, ale to jest w nowym wydaniu specjalnie przygotowana mieszanka tych jego ukochanych walców, więc Przetańczyć całą noc będzie raczej tanecznie, a nie nostalgicznie. Nowy program od sierpnia w naszym Helios na scenie.
No dobra, a co ze sportem?
Sport ma
Bo ja wiem, że pani ma, ja zdradzę Państwu, pani ma też jedną taką, jak to młodzież powiada, zajawkę, czyli hobby. I tak się zastanawiałem, czy jak pani zabiera nas czasem, informując o różnego rodzaju filmach o górach, czy coś się o górach pojawi też w kinie w ramach sportu.
Tak, bo sport to naprawdę jest bardzo szerokie pojęcie i jestem naprawdę dumna i cieszę się bardzo, że Helios zdecydował się pokazać filmy, które tak naprawdę pokazywane są w czasie Festiwalu Górskiego imienia Andrzeja Zawady z Lądka Zdroju, mojego rodzinnego miasta, proszę Państwa, więc trochę <laughs> prywaty, więc cieszę się bardzo.
No, największy, najbardziej.
Od 1 do 4 września bloki o godzinie 20:15 w środę, będzie też w czwartek o 18:00. Filmów nie będę wymieniać, wszystko jest na naszej stronie internetowej, to, z czego się bardzo cieszę, będą tam filmy, które mają polską premierę, czyli pierwszy raz będzie można je zobaczyć albo w naszych salach kinowych, albo będąc w Lądku, więc proszę Państwa, wybierajcie.
No, repertuar jest niesamowity.
My oczywiście zapraszamy do Opola. Ja na pewno znajdę tam coś dla siebie i cieszę się, że naprawdę mnóstwo tych filmów, to będą bloki godzinne, na to będzie się składało czasami więcej niż jeden film, więc będzie fantastycznie. Ale jeszcze jedna, no dobrze.
Ale to zanim jeszcze jedno, Pani Anno, to na chwilę przyhamujemy, drodzy Państwo, dlatego że jak zwykle mamy też dla Państwa niespodziankę, czyli pytanie konkursowe. A czego będzie Pani Anno dotyczyło tym razem? Bardzo proszę.
Nie mogło być, proszę Państwa, innego pytania niż tym razem o koncert André Rieu. Proszę podać pełną nazwę najnowszego koncertu tego skrzypka, który pojawi się u nas w sierpniu.
No to proszę bardzo, pytanie już Państwo znają, a czy my znamy Państwa odpowiedzi? Pewnie za chwilę poznamy. Czas na seans, @czasnaopole.pl. Dwie pierwsze poprawne odpowiedzi tradycyjnie honorujemy upominkami od sieci kin Helios. No a ponieważ dzisiaj z kobietą rozmawiamy, szefową opolskich Heliosów, no to na koniec chciałem zostawić perełkę kobiecą, bo pamiętam na wakacjach tu się różne sceny odbywały. Te kobiety tu krążyły, Pani Anno, w bardzo różnych, czasem dziwnych strojach, iście wakacyjnych, letnich, wyglądających pięknie. No to zakończmy dzisiaj kinem kobiet, bo ono też na wakacjach się pojawi dopiero pod koniec, 27 sierpnia.
Pod koniec sierpnia, 27, ale proszę Państwa, jaki film? Zapraszam naprawdę z wielką przyjemnością na film Państwo Rose. I powinno nam się gdzieś tam od razu z tyłu głowy od razu pojawić Wojna Państwa Rose, co tam Kathleen Turner i Michael Douglas.
Wojna państwa Rose, Kate Turner i Michael Douglas, tak, to był film.
Tym razem, ale tym razem też para, proszę Państwa, pierwszoligowa, ponieważ Olivia Colman i Benedict Cumberbatch będą tutaj walczyć, kochać się, nienawidzieć i to wszystko z paniami, które będą siedziały na fotelach, więc to będzie mieszanka wybuchowa. Zapraszam bardzo serdecznie, jak zawsze przy Kinie Kobiet mamy świetną atmosferę, mamy fajne konkursy, mamy stanowiska na holu kinowym, więc drogie Opolanki, rezerwujcie ten czas, bo 27 sierpnia musimy się w naszych opolskich Heliosach spotkać.
Czyli jak Państwo słyszeli, od Harry'ego Pottera po Wojnę Rose, tak naprawdę szeroko od najmłodszych po doświadczonych widzów będziemy mieli okazję tutaj być. No i myślę, że ta druga część wakacji też upłynie nam i w tym szerokim repertuarze, o którym nie mówiliśmy, pod znakiem kilku wielkich kinowych przebojów. Oby tak było. Dziękuję bardzo Pani Anno.
Dziękuję również.
Udanych wakacji cały czas Państwu życzymy, ale bądźcie cały czas także i w sierpniu z nami, bo sierpniowe spotkania także będziemy mieli dla Państwa przygotowane.